Oglądają. Natalka, zobacz, jakiego kamyczka mamusia ma. Natalcia! Łapać ją!
Daj im trochę do wody.
Zaraz pójdę sama. O, już masz przejebane. Już masz przejebane.
Nagrywam to. Nagrywam to. To wszystko słychać. Hej, Natka! Natalia, Tusia! Natuś! Wygląda, jakby miała rude włosy. Daj ją do piachu.
Chodź do wody. Idziemy do wody robić ciap ciap. Tam, Natalka! <laughs> Ty kuciaro, do wody idziemy. Chodź za mamusią tutaj, chodź.
Przewróci się w dziurze.
Nie zdążyłam złapać.
Czy ona ma majciory?
Tak. Powiedziałam, że będzie w piasku.
No zdejmij jej sukienkę.
Tak?
Zdejmij tą sukienkę, niech majciorek tylko będzie.
W cieniu jesteśmy, to nie jest aż tak bardzo gorąco. Daj tą łopateczkę. No co za pieron mały, no. Chodź tu. <laughs> Jest mokra już. Na basen by się przydało z nią gdzieś przejść, wiesz?
Mhm.
Marta by mogła ją wziąć kiedyś do Nemo.
Dobra.